Dlaczego kobieta musi słyszeć twój głos? Witam. Dzisiaj powiem ci jedną z największych tajemnic atrakcyjności. Naprawdę, mało kto o tym wie, ale wiele mężczyzn przez to wykrzacza się z kobietami, no bo po prostu piszą, no nie? Naprawdę. I widzisz, ja unikam pisania z kobietami, no nie? Bo gdzieś tam innych tego to mam totalnie wywalone, naprawdę. Nie ma to znaczenia, nawet jak jakąś mam konsultację mailową, to w ogóle mam wywalone, bo faceci są tacy, że ich interesują jakby to konkrety, nieważne czy jest to gadane, czy pisane naprawdę i tak dalej. Jednak w kontaktach z kobietami, żeby coś tam ugrać, no to widzisz, no głos naprawdę robi robotę. Wiele kobiet, no delikatnie mówiąc, zakochuje się w twoim głosie. Rozumiesz? Naprawdę. Widzisz, kobieta może dojść naprawdę słuchając po prostu czyjegoś głosu. Naprawdę. Bez tutaj jakichś skojarzeń i tak dalej, ale naprawdę tak jest. Dlatego widzisz, twój głos to jest twój afrodyzjak. Twój głos działa na kobietę. Kobiety lubią męskie głosy. To tak samo jak ty lubisz, jak dziewczyna rozmawia. No, kobiety mają taki delikatniejszy, można powiedzieć, aksamitniejszy głos i tak dalej i potrafi wiele zdziałać. Kobiecy głos potrafi uspokoić i tak dalej. Czasem jesteś gdzieś tam wkurzony czy coś, laska coś z tobą pogada i tak dalej. No, są laski, które mają naprawdę fajne, fantastyczne głosy i czasem naprawdę gdzieś tam rozmawiając z dziewczyną można dużo, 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 dużo naprawdę zyskać, rozumiesz? Naprawdę. Widzisz, gdy zagadujesz do dziewczyny, tak naprawdę, no, tu nie chodzi o to, że działa to, że ty do niej podszedłeś. No nie. Tutaj już działają zmysły. Pierwszym zmysłem jest głos, rozumiesz? Odzywasz się do niej, modulacja głosu i tak dalej. Czy mówisz nerwowo, czy mówisz pewnie siebie, czy po prostu mówisz cicho, czy głośnie, czy głośno, czy wyraźnie, czy niewyraźnie, czy tak dalej, czy po prostu w twoim głosie są emocje, energia i tak dalej. No nie zobacz, ile po prostu jej to gdzieś tam sczytuje. Kolejna rzecz, patrzysz się na nią, rozumiesz? Patrzysz się na nią, to też na nią działa i to są, uważam, dwa najważniejsze czynniki, które tak naprawdę powodują sukces z kobietami, rozumiesz? Możesz mieć troszkę nadwagę i tak dalej, jednak jeśli będziesz miał fajny głos, będziesz na nią patrzył, to ona zmięknie. Rozumiesz? Dlatego widzisz, pisząc, tak naprawdę tracisz. Ile razy to miałeś tak, że gdzieś tam pisałeś z jakąś tam dziewczyną i tak dalej, i tak dalej i nic z tego nie było. Rozumiesz? Bo widzisz, że to jest takie pisanie. Pisanie naprawdę nie robi na kobietach wrażenia. Tam trzeba wiele, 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 wiele więcej wciskać jakiś po prostu Tekstów i tak dalej, by po prostu coś tam ugrać. Widzisz, czasem jest tak, że widzisz, to na portalach gdzieś tam powiem ci tak, no bo randkowych to stosuję, ale widzisz, normalnie to dzwonię do laski, dzwonię, gadamy, gadamy i dużo więcej czasem, widzisz, ugrywam i tak dalej. Na portalach randkowych tam na niektórych serwisach jest problem, bo oni nie dają wysyłania głosówek, no nie, i to jest problem i widać, że ci goście nie ogarniają lasek, no nie, nie ogarniają lasek i no nie, to jest właśnie to, że oni nie ogarniają lasek, bo nie dali takiej prostej, mówię, o to chodzi. Nawet dzwonienie już powinni udostępnić i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę wtedy by dużo więcej te aplikacje zyskały i oni czasem się dziwią, dlaczego przykładowo no aplikacja upada. No bo tam nie ma pewnych funkcji, no nie? Które naprawdę mają ogromne znaczenie. Nie wszyscy chcą rozmawiać przez video call, no nie? No bo dziewczyny się wstydzą makijaży i tak dalej, i tak dalej, więc one po prostu już ten głos wolą. Nie wszystkie laski lubią też same gadać, bo gdzieś tam coś tam i tak dalej, ale jak nagrasz jej głos, to ona odsłucha. Miałem sytuację, w której po prostu dziewczyna, ja wysyłałem głosówy, no bo wiadomo, ona na początku nie będzie chciała gdzieś tam odebrać i tak dalej, i tak dalej. Wysłałem głosówki, ona pisała, ja wysłałem głosówki, ona pisała, aż w pewnym momencie ona zaczęła sama wysyłać głosówki, albo w pewnym momencie zaczęliśmy po prostu przez telefon gadać, rozumiesz? I wtedy przyszła, rozumiesz? O to chodzi, bo zadziałałem na nią, usłyszała mój głos. Jeszcze jak mówisz coś, to powinieneś tak przenikać tym wszystkim, rozumiesz? Powinieneś to tak akcentować, interpretować. W ogóle powinieneś sobie może pójść na jakieś lekcje teatralne, tam uczą się modulacji głosu, krzyków i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, jak to ci pomaga? Naprawdę. Tam, gdzie trenuję, to powiem ci, są takie zajęcia i kilka razy można powiedzieć, no byłem, no nie? I to było ciekawe, no nie? I tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak musisz zrozumieć, że no jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne. Rozumiesz? Zobacz, że często gdy ktoś coś tam mówi i tak dalej, nawet jak jakieś lektorzy, dubbingi nagrywają, rozumiesz? Zazwyczaj chcą, żeby lektor był taki bez emocji i tak dalej, rozumiesz? Ale zazwyczaj jak jest nagrywany dubbing, czy to w bajkach, czy w animacjach, czy w grach, to ludzie chcą, żeby te emocje tam były, ktoś biegnie, rozumiesz? I wtedy mu ktoś mówi, wow, wow, dlaczego lubimy tą postać, to nie? Nie tylko dlatego, że ta postać tak została narysowana, ale przez to, że ten, kto podkłada ten głos, jest po prostu fenomenalny, rozumiesz? Fenomenalny i często właśnie jakby to nie widząc tej postaci na żywo i tak dalej, po samym głosie już po prostu wiele osób, wiele kobiet po prostu lubi, uwielbia tą po prostu, rozumiesz, no postać, rozumiesz? O to chodzi, że gdybyśmy tą samą postać widzieli bez głosu, to nie zadziałałaby na nas tak, rozumiesz?
Natomiast ten głos naprawdę, rozumiesz, dla kobiet jest niesamowicie ważny. Dlatego widzisz, to też jest oznaką pewności siebie. Bo jeśli przykładowo boisz się nagrać głosówkę, wysłać czy coś, no to tracisz. Tracisz. Nawet jeśli dziewczyna nie będzie chciała z tobą rozmawiać czy coś, wysyłaj właśnie nagrania, dzwoń i tak dalej. Nie, nie, nie wchodź w to. Tak samo widzisz, gdy podchodzisz, to też jest ważne, bo gdy podchodzisz i tak mówisz cicho albo tak flegmatycznie i tak dalej, no to dziewczyna nie będzie chciała z tobą rozmawiać. Dziewczyna chce, żebyś był właśnie takim aktorem, który naprawdę potrafi fajnie, fajnie naprawdę zachęcić ją do rozmowy, rozumiesz? Wtedy ona się będzie śmiała i tak dalej. Czasem dwie osoby mogą powiedzieć ten sam tekst, ale u jednego dziewczyna od razu wybuchnie śmiechem, a u drugiego będzie kamienna mina, nic. Rozumiesz? No bo to styl wypowiedzi. O to chodzi. To tak jak masz gdzieś tam na instrumencie, niby masz te same nuty, ale możesz zagrać to po swojemu, rozumiesz? Dzięki temu możesz z tych samych nut uzyskać zupełnie dwa różne, można powiedzieć, kawałki. Jeden zagrasz szybko, drugi zagrasz wolno, tutaj się zatrzymasz, tu się nie zatrzymasz i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? To jest właśnie to. Dlatego skup się niesamowicie na tym głosie, no nie? To jest bardzo ważne. Wiesz, na spotkaniach dziewczyny zazwyczaj patrzą ci głęboko w oczy i słuchają ciebie, widzisz, bo ona karmi się tym głosem, to jak opowiadasz historię, na czym polega charyzma. Wiele się mówi, że a ten ma charyzmę, ten nie ma charyzmy. No w głównym punkcie no jest to wypowiedzi, jak prezentujesz, rozumiesz? O to chodzi. Jak układasz słowa i tak dalej. Teraz zobacz, wyobraźmy sobie, że mamy jakąś domówkę i mamy jakąś osobę, która opowiada jakieś historie i tak dalej, i tak dalej, no nie? I widzisz, zaraz laski, o, to jest dusza towarzystwa, jak on jest taki charyzmatyczny, lecą do niego, no i większość dziewczyn byłaby skłonna z taką osobą po prostu się spotkać, coś zrobić i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? O to chodzi. Widzisz, dlatego dużo kobiet, no też jakby to powiedzieć, no lata za muzykami, którzy gdzieś tam nagrywają kawałki, no bo to jest głos, rozumiesz? Głos. Głos, rozumiesz? Głos, modulacja, teksty. O to chodzi. Wiele kobiet słucha jakichś tam kawałków, no i naprawdę byłaby w stanie zrobić, co nigdy nie widziało na żywo tego przykładowo artysty, zna go tylko z kawałków muzyki, a zobacz, już jej nogi miękną i chciałaby zrobić z nim wszystko. Dlaczego? Bo głos, rozumiesz? Bo głos. Zazwyczaj kobieta sobie tam poukłada, że wie, o, możesz być jakiś tamtego, możesz mieć krzywą twarz i tak dalej, ale jeśli głos jest spoko i tak dalej, to kobieta sobie to poukłada i wrzuci w ciebie w takie coś specyficznego, rozumiesz? Naprawdę.
Dlatego skup się na tym głosie. Jak najmniej pisania. No ja wiadomo, czasem laska ci wyśle głosówę czy coś, to odpowiedź to jest ok, to nie musisz nagrywać ok i tak dalej, tylko możesz jej odpisać ok, no nie? No wiadomo, już nie popadajmy w jakieś tam skrajności, że no nie możesz gdzieś tam pisać i tak dalej. Wiesz co chodzi, jednak no mówię, to jest jeden z takich punktów, przez który ja wyrywam dużo lasek, ja po prostu nawijam. Rozumiesz? Ja wiem, jak działa gadzi mózg, rozumiesz? I ona się jakby też uzależnia od mojego głosu. Nawet nie wie dlaczego. Wiesz, ile moich byłych lasek słucha mnie teraz? Dlaczego mnie słuchają? No bo... No nie powiem dlaczego, <laughs> no nie. Ale o to chodzi. Dlatego no mówię, skup się na głosie. Zwiększysz swoje gdzieś tam skoki o 50%. Na początku jasne, możesz się denerwować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? Jednak widzisz, no na kobiety to działa, wiesz? Tyle.